Poprzednia historyjka o początkach Nibiru była w miarę łatwa do przedstawienia, dlatego że w zasadzie pochodzi z dwóch, podobno zgadzających się ze sobą źródeł. Sitchin opierał się na fragmentach historii opisanej kiedyś przez Manetona i Berossusa. Oczywiście dodał w niej dużo od siebie, polegając na sile własnej dedukcji. Pism Manetona i Berossusa nigdy bowiem nie odnaleziono. Znamy tylko ich fragmenty, które inni autorzy cytowali w swoich dziełach. Jak zatem wygląda dalsza część tej opowieści? Sitchin opiera się tutaj już nie tylko na zaginionych pismach, ale również na tekstach, do których faktycznie mamy dostęp, jak hetyckie tabliczki zatytułowane Królestwo w niebie i Pieśń o Ulikumim. Ta mieszanina źródeł sprawia, że pojawiają się spore rozbieżności co do wydarzeń i samych postaci biorących w nich udział. Mam jednak nadzieję, że uda mi się to wszystko opowiedzieć w miarę klarownie, nie dodając zbyt wiele od siebie. Dobra, lecimy. Jak już dowiedzieliśmy się w pierwszym filmie, atmosfera Nibiru uległa częściowemu zniszczeniu podczas wojny. Nibiranie zmagali się ze znacznymi wahaniami temperatury. Pytaliście w komentarzach, jak to możliwe, skoro jest ona tak daleko od Słońca. Według Sitchina Nibiru ma orbitę eliptyczną, więc jej odległość od Słońca znacznie się zmienia w ciągu jednego obiegu. Ale podobno duże znaczenie miał też sam skład atmosfery na Nibiru, różniący się od składu naszej atmosfery na Ziemi. Zmiana temperatury na planecie nie była jednak jedynym problemem. Pola nie dawały już tak bogatych plonów i pojawiły się różnego rodzaju zarazy, z którymi Nibiranie nie potrafili sobie poradzić. Zaczęło się to podczas rządów czwartego króla, a do czasu, kiedy na tronie zasiadł szósty król, rozwiązania nadal nie znaleziono. Oczywiście naukowcy szukali wciąż coraz to nowych sposobów na poprawienie sytuacji, ale wszystkie ich wysiłki okazywały się daremne. Gdzie szukali ratunku? Oczywiście nie tylko na swojej planecie, ale również poza nią. Z perspektywy Nibiran Układ Słoneczny podzielony był na dwie strefy rozdzielone pasem asteroid. Ich planeta znajdowała się na zewnątrz pasa, razem z Plutonem, Neptunem, Uranem, Saturnem i Jowiszem. W związku z tym byli w stanie badać tylko te pięć zewnętrznych planet, bo dostępu do pozostałych czterech, Marsa, Ziemi, Wenus i Merkurego, bronił właśnie pas asteroid, przez który ich statki miały problem się przedostać. Badali więc atmosfery i powierzchnię tych planet, na które mogli się udać. Szukali pierwiastków i minerałów, dzięki którym mogliby naprawić swoją atmosferę.
Czy faktycznie lądowali na powierzchni tych planet? Teksty dokładnie tego nie precyzują. Jest jednak mowa o tym, że wylądowanie na Saturnie i Jowiszu w ogóle nie wchodziło w grę, bowiem te dwie planety Nibiranie nazywali planetami bez powrotu. Możliwe jest jednak, że lądowali na pozostałych – Uranie, Neptunie i Plutonie. Nie wiemy dokładnie, co naukowcy Nibiran znaleźli na innych planetach, ale wiadome jest, że nie zawsze zgadzali się ze sobą w kwestii stopnia zniszczenia atmosfery i możliwych sposobów jej ocalenia. Teksty opisują dwie metody ratowania atmosfery. Pierwsza to rozpylenie różnych materiałów w celu stworzenia tarczy ochronnej. Niestety wszystko, co wystrzeliwali w górę, spadało na powierzchnię. Druga metoda związana była z wulkanami. Część naukowców twierdziła, że dziura w atmosferze ciągle się powiększała, dlatego że spadła aktywność wulkanów, które przestały ją wzmacniać swoimi pyłami. Rozpatrywano więc możliwości zwiększenia ich aktywności. W międzyczasie deszcze przestały padać i wysychały źródła wody. Nibiru zmagało się zatem z suszą i niepokoje społeczne ciągle rosły. Mieszkańcy odczuwali na sobie skutki problemów z atmosferą, między innymi poprzez spadek płodności. Problem ten nie ominął także Pałacu Królewskiego. Siódmy król nie zostawił po sobie żadnego potomstwa, więc pod drzwi pałacu podrzucił ktoś niemowlę, które rodzina królewska przygarnęła i w końcu posadziła na tronie jako ósmego władcy Nibiru. Książęta nibirańscy, którzy wcześniej tylko się sprzeczali, teraz nie mogli już siedzieć z założonymi rękami. Na dodatek nowy król okazał się bardzo niezdecydowany. Naukowcy odkryli niewielkie pokłady złota na Nibiru i okazało się, że był to jedyny materiał, który po rozpyleniu pozostawał w atmosferze w postaci tarczy ochronnej. Urządzenia badawcze Nibiran wykazywały również, że na wewnętrznych planetach Układu Słonecznego znajdują się ogromne pokłady złota. Powstały więc dwa obozy naukowców. Jedni namawiali króla, aby wysłał załogi kosmiczne za pas asteroid w celu pozyskiwania złotego kruszca. Drugi obóz naukowców pokładał wielkie nadzieje w aktywacji wulkanów. Stworzyli oni specjalną broń, której opisu niestety brakuje, ale wiem, że miała ona wstrząsać gruntem i zamierzali przy jej pomocy przywołać wulkany do życia. Potrzebna była już tylko decyzja króla, który okazało się, że postanowił oddać się modlitwom. Tutaj po raz pierwszy pojawia się wspomnienie o wierzeniach Nibiran. Jest mowa o stwórcy wszechrzeczy, który nadzoruje przeznaczenie. Do niego ósmy król modlił się wraz z małżonką o ocalenie Nibiru, nie podejmując jednocześnie żadnej praktycznej decyzji.
Tutaj miarka się przebrała i książęta przystąpili do działania. Pierwszym z nich był Alalu. Zebrał on sprzymierzeńców, chwycił za broń i stoczył walkę z królem, w której ósmy władca Nibiru poniósł śmierć. Jako zwycięzca Alalu sam koronował się władcą planety. Nie wszyscy jednak byli zadowoleni z takiego obrotu zdarzeń. Wezwano więc Wielką Radę Siedmiu Sprawiedliwych, którzy mieli zadecydować, czy Alalu może faktycznie pozostać na tronie. Okazało się, że w Alalu płynęła królewska krew. Powoływał się on jednak na stare prawo pierworództwa, a nie na aktualnie obowiązujące prawo podwójnego nasienia. Siedmiu Sprawiedliwych zweryfikowało genealogię jego przodków, po czym okazało się, że Alalu mówił prawdę. Płynęła w nim królewska krew. Zanim Alalu został oficjalnie ogłoszony królem przez Siedmiu Sprawiedliwych, pojawił się kolejny książę, który rościł sobie prawo do tronu. Na imię mu było Anu. Anu również został przepytany, na jakiej podstawie twierdzi, że to właśnie on powinien zasiąść na tronie. Jego genealogia okazała się jeszcze ciekawsza niż Alalu. Sięgała bowiem aż do pierwszego króla Nibiru. Niestety, oficjalne księgi genealogiczne nie zawierały informacji o wszystkich dzieciach władców. Skupiały się one tylko na tych, którzy faktycznie zasiadali na tronie. Zatem Anu, mimo że spełniał wszystkie warunki do objęcia władzy, bez względu na to, które prawo przyjąć za obowiązujące, nie mógł udowodnić swojego pochodzenia. Zatem część książąt stanęła po stronie Alalu, a część po stronie Anu. Co wydarzyło się potem? Alalu uścisnął serdecznie pretendenta do tronu i zaproponował, żeby wspólnie przywrócili dostatek na Nibiru. Alalu jako król, a Anu jako jego następca. Anu miał zostać księciem korony, cokolwiek ten tytuł oznacza. Co ciekawe, Anu zgodził się na to bez namysłu. Rozpoczęły się więc rządy Alalu. Jedyne co wiemy o funkcji Anu, który został księciem korony, to posługiwanie Alalu podczas uczt. Jeden fragment mówi o tym, że Anu podawał mu czarkę z napojem. Dalsza historia nie wnika już zbytnio w prawo do tronu, a skupia się na sprawach dotyczących ratowania Nibiru. Alalu okazał się bowiem bardzo aktywnym przywódcą. Rozkazał zbudowanie statków kosmicznych, które mogłyby przedostać się przez pas asteroid, aby na czterech wewnętrznych planetach szukać złota. Niestety wszystkie statki zostały zniszczone podczas podróży, nie docierając do wewnętrznej części Układu Słonecznego. Porzucono zatem dalsze poszukiwania złota i skoncentrowano się na aktywacji wulkanów. Statki uzbrojone w straszliwą broń uniosły się w powietrze i rozpoczęły bombardowanie powierzchni Nibiru, aby pobudzić wulkany do życia.
Z początku Nibiranie byli bardzo podekscytowani, ale szybko okazało się, że metoda ta także zawiodła. Co ciekawe, przez kolejnych 9 obiegów wokół Słońca nie podejmowano innych prób ratowania planety. Nie wiadomo, czy wynikało to z braku decyzji Alalu, czy po prostu naukowcy poddali się w poszukiwaniach innego sposobu na ratunek. Możliwe jest również, że po prostu takie informacje zaginęły bądź nigdy nie zostały spisane. W końcu, po 9 latach, Anu wyzwał Alalu na pojedynek, po którym okrzyknięto go królem. Jako przegrany, Alalu postanowił uciekać, twierdząc, że inaczej zostanie zabity. Od tego miejsca pojawiają się rozbieżności, jeżeli spojrzymy na treść wspomnianych wcześniej tabliczek hetyckich. Pojawia się tam bowiem imię Kumarbi, które Sitchin w swoich książkach traktuje w dziwny sposób. W książce Wojny Bogów i Ludzi opowiada o Kumarbim zgodnie z treścią tabliczki hetyckiej, a w pozostałych swoich książkach nie mówi o nim wcale, przypisując wszystkie czyny Kumarbiego właśnie naszemu Alalu. Jedno jest jednak jasne. To Alalu wsiadł na statek i opuścił Nibiru. Podobno był to jeden ze statków, które wykorzystano do bombardowania powierzchni Nibiru w celu przywołania wulkanów do życia. To jest bardzo istotne dla wydarzeń, które miały nastąpić dużo później już na Ziemi. W jakiej atmosferze Alalu opuszczał Nibiru? Mamy dwie rozbieżne informacje. Według jednego źródła nikt nie zauważył, kiedy Alalu uciekł. Według innego, opuszczając planetę spowodował ogromne zniszczenia. Możliwe, że odpalił pociski, w które jego statek był wyposażony. Wrócimy jednak do tego szczegółu, kiedy będzie taka potrzeba. Wszystkie źródła jednak zgadzają się, że Alalu opuścił Nibiru, a Anu zasiadł na tronie. Nie wiemy tylko, jakie decyzje podejmował Anu jako król, bo cała historia skupia się przez jakiś czas tylko na przygodach Alalu. Czytamy więc w miarę dokładny opis podróży Alalu przez Układ Słoneczny. Minął on wszystkie zewnętrzne planety i dotarł do pasa asteroid. Aby przedostać się na drugą stronę, użył pocisków, w które był wyposażony jego statek. W ten fragment wyjątkowo ciężko jest uwierzyć, bo wcześniej wysyłane były statki specjalnie przygotowane do przedarcia się przez pas asteroid, a żadnemu się to nie udało. Wiadomo również, że inni mieszkańcy Nibiru specjalizowali się w pilotowaniu statków kosmicznych, bo rodzina królewska podczas swoich podróży korzystała często, choć nie zawsze, z wyszkolonych pilotów. No ale historia opowiada, że Alalu w zasadzie bez problemu przedostał się do wewnętrznego okręgu Układu Słonecznego, minął Marsa, a następnie wylądował na Ziemi.
Opis zawiera informację, że zarówno północny, jak i południowy biegun pokryte były jeszcze lodami, więc Alalu szukał miejsca do lądowania w okolicach części centralnej, gdzie powierzchnia była błękitna i brązowa. Jak wyglądało lądowanie Alalu? No, lądowaniem to tego nazwać nie można. Kiedy znalazł się już w atmosferze ziemskiej, okazało się, że jego pojazd nie był przygotowany na panujące tutaj warunki. Jest wzmianka o próbach szybowania, ale w końcu Alalu rozbił się na powierzchni planety. Nie wiemy dokładnie, jak wielkim uszkodzeniom uległ jego statek, ale wiadome jest, że Alalu przeżył i nadal mógł nawiązać kontakt z Nibiru. Najpierw zajął się jednak badaniem nowej planety. Odkrywał nieznane mu dotąd owoce i zwierzęta, badał skład powietrza, wody i gleby. Mógł samodzielnie oddychać, a przyrządy pomiarowe wskazywały również obecność złota. Wtedy to wysłał wiadomość na Nibiru. I tutaj kolejna ciekawostka. Podobno Nibiranie nie byli w stanie sami namierzyć jego lokalizacji, bo Alalu twierdził, że jeśli chcą uratować swoją planetę, to muszą spełnić jego warunki. W kolejnym filmie dowiemy się, jakie warunki stawiał Alalu i jak dalej potoczyły się losy Annunaki. Pewnie część z Was wolałaby, żebym opowiedział wszystko naraz, ale robię to właśnie w ten sposób z dwóch powodów. Pierwszy – klarowność. Ten filmik opowiada o Alalu i Anu. W kolejnym pojawią się już kolejne postaci, więc historia będzie się coraz bardziej komplikować. Drugi powód? Chcąc opowiedzieć wszystko naraz, na pewno popełniłbym więcej błędów niż kiedy trzymam się niewielkich fragmentów całości. Jest to także kwestia czasu. Przygotowanie jednego odcinka trwa w końcu dłużej niż jego wysłuchanie. A poza tym chciałbym Was informować także o źródłach, z jakich korzystał Sitchin, tak jak zrobiłem to w przypadku Berossusa, Manetona i tabliczek hetyckich. Oczywiście, jeżeli naprawdę interesują Was bardziej drobiazgowe informacje, to już sami musicie po nie sięgnąć. W tym właśnie celu w opisie filmu podaję nazwy źródeł, do których sam dotarłem, wraz z linkami. Widziałem również, że część słuchaczy dodaje komentarze o innych autorach, na których ja jeszcze nie zdążyłem spojrzeć, więc zachęcam do zapoznania się również z tamtymi informacjami. Może i ja w końcu znajdę czas, żeby też do nich zajrzeć. Zobaczymy. Dzięki za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Hej!